Tym dzisiaj Was zupełnie zaskoczę. W każdym moim niemal filmiku macie informację, że szukam ludzi z językiem niemieckim i z autem na dojazd do pracy. Po to jest to potrzebne, żebyś bez problemu mógł wystartować w tej pracy, ale czasami jest też inaczej. I na przykład już za kilka dni zaczyna pracę u mnie pan, który zupełnie nie potrafi mówić w języku niemieckim i nie ma auta, ale oczarował mnie swoją zaradnością, swoimi talentami i ta osoba, wyobraźcie sobie, jedzie do pracy, zabierając ze sobą hulajnogę elektryczną. Zamawia sobie w Polsce busa, tym busem przyjedzie na miejsce zakwaterowania, będzie miał w tym busie swoją hulajnogę, tak żeby móc do tej pracy dojeżdżać bez problemu. Tutaj się udało znaleźć temu panu zakwaterowanie zaledwie 2 kilometry niecałe od pracy, więc ta odległość będzie taka malutka, że nawet będzie mógł sobie pieszo pójść, jeżeli będzie taka jego wola. Także czasami też takie rzeczy się zdarzają, że i bez języka, i bez środka transportu kogoś zatrudnię, ale jest to trudne. Musisz mnie przekonać. Muszę wyczuć, że rozmawiam naprawdę z fachowcem, z osobą, która się zna na swojej pracy i osobą zaradną. Sam fakt, że nie ma auta, nie oznacza, że jest z nim coś nie tak, tylko że sobie świetnie radzi, że ma albo rower, albo hulajnogę i sobie w tych trudnych sytuacjach, kiedy nie ma auta, i tak jest w stanie sobie poradzić. Także to chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, taką historię. Do usłyszenia, pozdrawiam wszystkich moich panów, których zatrudniłam, i wszystkie panie. I zapraszam Was, jeżeli jesteście chętni do wyjazdu do Niemiec do pracy, odzywajcie się i zaczynamy.